Cześć, tutaj Robert Adamczyk, a to jest kolejny odcinek Zrozumieć Ubezpieczenia. Dziś polisa na życie. Przypominam, że wszystko, co usłyszysz na tym kanale, jest to moje prywatne zdanie. Ja nie jestem agentem ubezpieczeniowym i nie działam na korzyść żadnego towarzystwa ubezpieczeniowego. Zapraszam! No to lecimy z tematem. Co to jest polisa na życie? Na sam początek mam do Ciebie złe wiadomości. Polisa na życie nie zabezpiecza Ciebie finansowo, lecz zabezpiecza osoby uposażone bądź osoby uprawnione przed finansowymi skutkami Twojej śmierci. Osoba uposażona jest to osoba, którą wyznaczysz w polisie. Natomiast osoba uprawniona występuje wtedy, kiedy nie uposażysz nikogo. I jest to według kolejności małżonek, dzieci, wnuki, rodzice, rodzeństwo, dzieci rodzeństwa i tak dalej. Polisa na życie jest zazwyczaj główną umową w Twojej polisie. Jest to albo jedyna umowa, bądź do tej umowy możesz dokupić sobie inne umowy, na przykład zdrowotne. Kto może wykupić polisę na życie? Wykupić polisę na życie może osoba pełnoletnia, ale ubezpieczoną może być osoba od pierwszego roku życia. Tak jest zazwyczaj w większości towarzystw ubezpieczeniowych. Polisa na życie jest polisą terminową. Maksymalnie zostaje ona rozwiązana zazwyczaj przy 75 roku życia. Są polisy do 85 roku życia. Niestety nie czytałem OWU tych polis i nie chcę się wypowiadać na temat polis do 85 roku życia. Jak na razie, chyba że sobie zażyczysz, wtedy sprawdzę taką polisę, co tam jest. Jak określić sumę ubezpieczenia? Pamiętaj, na spotkaniu z agentem musisz być przygotowany na to, że agent zada Ci kilka niewygodnych pytań na temat finansów, Twoich finansów. Zapyta się o Twoje zobowiązania, zapyta się o kredyty, o długi, o to, ile zarabiasz, ile masz pieniędzy odłożonych. On w ten sposób profesjonalnie określi, na jaką sumę powinieneś być ubezpieczony. Jeżeli nie chcesz ujawniać tych tajemnic agentowi, musisz samodzielnie sobie określić tą sumę. W jaki sposób najłatwiej to zrobić? Najłatwiej zrobić to w ten sposób, iż wszystkie swoje długi i zobowiązania plus wypłata roczna na tyle lat, na ile chcesz zabezpieczyć osobę, którą uposażysz, bądź osoby, które zostaną uprawnione w polisie.
Zazwyczaj, jeżeli związek nie jest zalegalizowany w formie prawnej, jest partnerski, partnerzy uposażają się na krzyż, czyli ja wykupuję polisę i uposażam mojego partnera, partner wykupuje polisę, uposaża mnie. Jest to istotne, gdyż jeżeli się nie uposażycie, pamiętaj, jaka jest kolejność osób uprawnionych. Chcę się ubezpieczyć na dużą kwotę. Co na to towarzystwo ubezpieczeniowe? Towarzystwa ubezpieczeniowe posiadają maksymalną sumę ubezpieczenia i powyżej tej sumy nie ubezpieczą klienta. Jednakże po drodze do tej maksymalnej sumy ubezpieczenia będzie posiadało limity. Jakie to limity? I o co w tym chodzi? Chodzi w tym o to, że na przykład do danej kwoty wystarczy ankieta medyczna. Powyżej danej kwoty już będzie skierowane na kompleksowe badania lekarskie, aby określić stan Twojego zdrowia. Na przykład w mojej polisie, którą ja posiadam, przy moim wieku 46 lat jest to 400 tysięcy. Powyżej 400 tysięcy bym był skierowany na badania lekarskie. Co jeśli w przypadku badań lekarskich wyjdzie coś nie tak z moim zdrowiem? Otóż w pierwszej kolejności towarzystwo ubezpieczeniowe może to zignorować. Co powiedziałbym szczerze, że sam bym się w tym momencie zaczął niepokoić. Drugie, może tą chorobę wyłączyć i jej następstwa z polisy. Trzecie, odmówi podpisania polisy. I nie odmówi, że w ten sposób, że będziesz musiał obniżyć sumę ubezpieczenia, tylko odmówi całkowicie. Nie zgodzi się na podpisanie z tobą polisy. Co się stanie, jeśli skłamię w ankiecie medycznej? Jeżeli skłamiesz w ankiecie medycznej i twoja śmierć nastąpi do trzeciego roku od momentu startu polisy, a towarzystwo ubezpieczeniowe dojdzie do faktu, iż skłamałeś w ankiecie, nie wypłaci świadczenia. Natomiast jeżeli twoja śmierć nastąpi po trzecim roku od startu polisy, mimo tego, że towarzystwo ubezpieczeniowe dojdzie do tego, że przewlekle chorowałeś, byłeś na coś chory, nie ma prawa odmówić wypłaty świadczenia. Reguluje to kodeks cywilny i jest to artykuł 834. Ile możesz mieć takich polis? A na ile cię stać? W każdym towarzystwie możesz mieć polisę. I w przypadku śmierci każde towarzystwo zobligowane jest do wypłaty świadczenia. Czy wypłata świadczenia jest opodatkowana bądź idzie w masie spadkowej? Nie. Wypłata świadczenia nie jest opodatkowana i nie idzie w masie spadkowej.
Pieniążki z ubezpieczenia dostaje osoba uposażona albo uprawniona, co będzie miało wpływ na wysokość składki ubezpieczeniowej. W pierwszej kolejności na wysokość składki ubezpieczeniowej będzie miało wpływ data urodzenia. Ubezpieczenia to nic innego jak statystyki. Statystycznie rzecz biorąc, ja mam bliżej końca kalendarza niż moja 20-letnia córka. Dlatego jeżeli polisa będzie o tych samych parametrach, ja będę za tą polisę płacił więcej od mojej córki. Kolejnym elementem, jaki będzie miało wpływ na wysokość składki ubezpieczeniowej, będzie to okres, na jaki polisa zostanie zawarta. I tutaj ten temat chciałbym bardziej rozwinąć. Każde towarzystwo ubezpieczeniowe ma minimalny okres, na jaki może zostać zawarta polisa. Jeżeli przykładowo towarzystwo ubezpieczeniowe ma minimalny okres 10 lat i ty wykupisz na taki okres 10 lat, bo przykładowo składka była o ileś złotych większa na okres 30 lat, zastanów się, czy dobrze robisz. Przykładowo, wykupujesz polisę na 10 lat. Po 3 latach poważnie chorujesz. Towarzystwo o tym się oczywiście dowiedziało. Mija okres 10 lat, polisa zostaje rozwiązana. Ty chcesz podpisać kolejną polisę. Niestety, towarzystwo ubezpieczeniowe albo wyłączy chorobę i wszystkie jej następstwa, albo nie podpisze z tobą zupełnie nowej polisy. Natomiast jeżeli masz wykupioną polisę na 30 lat bądź więcej i coś się stanie 3 lata od momentu startu polisy, towarzystwo ubezpieczeniowe musi cię objąć ochroną do końca działania polisy. Także tu bym się zastanowił, czy lepiej wykupić minimalny okres polisy, czy lepiej dołożyć parę złotych więcej i wykupić maksymalny okres polisy. Kolejnym elementem, jaki będzie miało wpływ na wysokość składki, oczywiście jest wysokość sumy ubezpieczenia. To jest chyba sprawa jasna. Następnym elementem będzie też stan zdrowia. Kiedy towarzystwo nie wypłaci świadczenia? Towarzystwo ubezpieczeniowe nie wypłaci świadczenia, jeżeli skłamiesz w ankiecie medycznej, a twoja śmierć nastąpi do trzeciego roku od momentu startu polisy. Ale to już omawiałem. Kolejnym elementem, kiedy towarzystwo odmówi wypłaty świadczenia, będzie, jeżeli twoja śmierć nastąpiła podczas przestępstwa. Oczywiście dobrowolnego udziału twojego w tym przestępstwie. Kiedy twoja śmierć nastąpiła podczas dobrowolnego udziału w zamieszkach, w aktach terroryzmu, w działaniach wojennych. Wtedy towarzystwo ma prawo odmówić wypłaty świadczenia. Co z samobójstwami?
Teraz wyobraź sobie, że jestem agentem ubezpieczeniowym. Proszę pana, ja mam tak dobrą polisę, że moja polisa, nawet jeżeli pan popełni samobójstwo, a polisa będzie trwać 2 lata, wypłaci świadczenie uposażonemu. Serio? Artykuł 833 Kodeksu Cywilnego. Jeżeli od momentu startu polisy minie co najmniej 2 lata, towarzystwo ubezpieczeniowe zmuszone jest do wypłaty świadczenia. Okres ten może ulec skróceniu do 6 miesięcy. Ten odcinek dobiega już końca. Mam nadzieję, że materiał, który tutaj zgromadziłem, będzie dla Ciebie pomocny. Dziękuję Ci bardzo za Twoją uwagę. Proszę o komentowanie, lajkowanie, subskrybowanie, a przede wszystkim o udostępnianie, żeby to trafiło do jak największej ilości ludzi. Chcesz złapać ze mną kontakt? W opisie pod filmikiem znajdziesz najważniejsze rzeczy. Dziękuję, pozdrawiam, do następnej niedzieli. Pa!